Cześć.
Cześć.
Dzień dobry, co was sprowadza do Wieliczki?
Cześć. Yy, Przyjechaliśmy przekazać oficjalne zaproszenie na naszą imprezę, jako głównego sponsora imprezy i partnera. Także miło się spotkać w Wieliczce.
Super, że przyjechaliście zaprosić osobiście. Powiedzcie parę słów o tej imprezie.
Na koniec sierpnia w Lubuskim robimy imprezę dla miłośników Land Roverów. Będzie bardzo fajny zlot, cały weekend, rajd całodniowy. Piękne miejsca, piękne okoliczności przyrody, fajni ludzie, naprawdę fajna impreza. Także serdecznie zapraszamy w nasze strony. Koniec sierpnia, ostatni weekend sierpnia, Sielanka, Lubuskie, góry, padoły, jeziora. Impreza jest w duchu Camel Trophy, ponieważ w tym roku jest czterdziestopieńciolecie rajdu Camel Trophy, który jak nie, jakby nie było jest związany z marką Land Rover. Pomyśleliśmy, że warto też w tym klimacie tę imprezę z tym nastawieniem na po prostu żółte Land Rovery przede wszystkim w tle zrobić, żeby to też fajny klimat ściągnąć.
I rozumiem, nie, nie musimy mieć samochodu Camel Trophy, żeby wystartować w tym rajdzie.
Nie, wystarczy, że mamy Land Rovera, przyjedziemy Land Roverem, czy to będzie bardzo zabytkowy egzemplarz, czy całkiem nowe auto, dla wszystkich będzie miejsce. Trasa będzie też tak skonstruowana, że każde auto będzie mogło przyjechać i zwiedzić region, zobaczyć ciekawostki regionu, właśnie którymi też chcemy was zachęcić.
Powiedzcie, wiecie już, kto będzie gościem? Ilu jest chętnych?
Słuchajcie, goście to przede wszystkim ludzie związani z branżą, związani przede wszystkim z Land Roverami. Dlatego pozwoliliśmy sobie zaprosić pana Makarona, którego wszyscy bardzo dobrze znają. Makarona, Sławka Makaruka, który przygotowywał wszystkie polskie edycje rajdu Camel Trophy. Makaron pojawi się, może przyjedzie swoim oryginalnym samochodem, tego jeszcze nie wiemy. Mam nadzieję, że będzie jego żółtek również z nami. Kto oprócz niego? Inne osobistości, osobistości naszego offroadowego światku. Nie mamy to jeszcze potwierdzone na sto procent, ale podejrzewam, że Ziętar, dobrze wam znany dziennikarz, który ze swoją kamerą pojawiał się na rajdzie, również nas odwiedzi, opowie troszeczkę o tym, co działo się od strony pasażera żółtych samochodów. A oprócz tego pokażę wam nigdzie nie publikowane zdjęcia z tej imprezy. Zobaczycie je pierwszy raz na naszym rajdzie, tak więc atrakcji bardzo dużo.
Czy są jeszcze miejsca? Jak się zapisać? Jakim samochodem przyjechać?
Możecie przyjechać samochodem seryjnym, nie ma najmniejszego problemu. Fajnie byłoby, gdybyście sobie ten samochód przygotowali w swoim warsztacie, może w takim warsztacie jak tutaj w British Garage.
Trasa będzie podzielona na odcinki łatwe, jak i odcinki trudne, tak więc zagospodarowanie czasu będzie zależało tylko i wyłącznie od Was. Spotykamy się już w piątek wieczorem na ognisku, na koncertach, które planujemy w ramach naszego zlotu. Zapisy na nasz zlot i rajd, bardzo prosta sprawa. Znajdziecie je na naszej stronie team spiryt kropka com albo po prostu na Facebooku, przekierujecie się na te zapisy. Co muszę dodać, co jest tutaj pilne, do dwudziestego siódmego lipca macie czas na tego typu zapisy, ponieważ później nie gwarantujemy Wam pakietów sponsorskich. Nie traćcie czasu, zapisujcie się, zostały jeszcze miejsca, ale za chwilkę ich nie będzie.
W takim razie zapraszamy wszystkich dwudziestego dziewiątego sierpnia do Niedźwiedzia w województwie lubuskim, gdzie ekipa Team Spiryt organizuje imprezę z okazji czterdziestopięciolecia pierwszej edycji rajdu Camel Trophy.